Siema, witajcie na kanale HaveFun, witajcie w kolejnym odcinku. Na wstępie, tak jak zawsze, chcę Wam podziękować za wszystkie subskrypcje, lajki, komentarze, które zostawiacie pod filmami. Tutaj lista najnowszych subskrybentów, witam Was serdecznie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to zrób to teraz, a będziesz na bieżąco. Za mną widzicie moją kolekcję gier. Trochę tego jest, ale dzisiaj skupimy się na jednej platformie, a mianowicie na Xboxie 360. Pokażę Wam moje ulubione gry z tej konsoli, w które gram po prostu na co dzień i z którymi mam najfajniejsze wspomnienia. Zobaczcie, co ja tutaj mam. No jak widzicie, trochę jest tych gier, no dużo, mało, zależy jak na to by patrzeć. Tutaj jeszcze niżej mamy też coś Nintendo. No ale skupmy się dzisiaj na właśnie grach z Xboxa 360. Ich nie mam jakoś wiele, a to dlatego, że w tamtych czasach, kiedy konsola Xbox 360 miała swoją premierę, to ja najzwyczajniej w świecie grałem najczęściej na PC-cie i tutaj macie też gry właśnie z tychże czasów. Także coś tam jest, ale nie jest tego tak wiele. To co, ja biorę moje ulubione tytuły i zaraz Wam je pokażę, co mi się najbardziej z tych gier, które mam, po prostu podoba i najlepiej gra. A swoją drogą zbliżamy się do 5000 subskrypcji, więc jeżeli jeszcze tego nie robisz, to proszę zostaw tego suba, to nic nie kosztuje, a mi pozwala się po prostu rozwijać. Tak naprawdę powinienem powiedzieć, że lubię wszystkie te gry, które mam w swojej kolekcji i właściwie tak jest, ale wiadomo, że każdy ma jakieś swoje ulubione tytuły. No i co? Te, które tutaj wybrałem na dzień dzisiejszy, a w ogóle dlaczego nagrywam taki odcinek? YouTube mi podpowiedział, że wy oglądacie takie filmy. No to sprawdzam, zobaczmy, czy faktycznie takie filmy oglądacie. A tak, wybrałem serię gier, która to do niedawna była dostępna na wyłączność na konsolach Xboxa przez wiele, wiele lat. Była to topowa gra właśnie od Xboxa. No teraz pojawiła się już na PlayStation, bo jak wiemy, polityka Microsoftu trochę się zmieniła i te ekskluzywy na Xboxa tak naprawdę już przestają istnieć. No ale jest to seria gier Gears of War, czyli strzelanka z trzeciej osoby. No tutaj jest seria trzech pierwszych tytułów, które są ze sobą powiązane, w których poznajemy losy naszego bohatera. Więcej o tej grze możecie znaleźć na moim kanale, wielokrotnie o niej już opowiadałem. No ale generalnie walczymy z różnymi przeciwnikami, jak to bywa w takich strzelankach. Gra bardzo dobrze oceniana przez graczy, przez krytyków, ogólnie cała seria tych gier. Dostępnych tutaj mamy wiele ciekawych różnych broni, No przeciwnicy też nie są tacy oczywiści, bo walczymy z różnymi kosmitami, niekosmitami, potworami i tak dalej, ale przede wszystkim jest to strzelanka, w której jest również fabuła. Nie jest to typowo do przejścia jakaś plansza, z planszy do planszy i tak dalej, tylko mamy tutaj fabułę, poznajemy historię, więc naprawdę seria Gears of War na Xboxa, czy to 360, potem One'a, teraz na Series X, naprawdę moim zdaniem warto jest ograć, jeżeli jesteście fanami tego typu gier. A jak jesteśmy przy takich grach walecznych, bym powiedział, no to jeszcze jest coś takiego jak Space Marine. No tutaj to nie jest już gra tylko i wyłącznie dostępna na Xboxa. A dlaczego ją wybrałem? Ponieważ nie tak dawno powstała kontynuacja po wielu, wielu latach. Mamy kolejną część tej gry. No tu akurat widzicie edycję na PlayStation 5, bo właśnie tak jak wspomniałem, to nie jest żaden ekskluzyw na Xboxa, no ale to jest pierwsza odsłona tej gry i tutaj również no, gra się wyróżnia różnymi rodzajami broni. Walczymy, no tutaj akurat nie będę się rozwijał, jeśli chodzi o tą fabułę, czy o czym jest ta gra, bo nie o to w tym odcinku chodzi, ale ta gra jest też naprawdę wciągająca, jest wciągająca, interesująca, coś innego, nie jest to kolejny Call of Duty, nie jest to Battlefield. Jest to również, tak jak w poprzedniej grze, czyli Gears of War, gra, w której to widok mamy za trzeciej osoby. No tutaj wcielamy się w kapitana Titusa, no i w tej akurat pierwszej części na jednej z planet musimy pokonać hordy orków. No jest gra dosyć brutalna, jest dużo walki, dużo krwi, więc trzeba lubić tego typu grę, ale na pewno dużo się dzieje, nie ma tutaj nudy, na każdym kroku po prostu trzeba walczyć. Zostaniemy na chwilę w grach strzelankowo-przygodowo akcji walecznych, jak zwał, tak zwał. Mianowicie teraz trochę inna gra, bo gra, która to jest inspirowana postacią animowaną, postacią, którą możecie znać z filmu, z komiksów, postać Marvela, czyli Thor. Thor, czyli no, dosyć mi się wydaje znana postać w świecie Marvela. No i dlaczego ja tą grę wybrałem na dzisiejszy odcinek? Ponieważ jest to jeden z moich ulubionych bohaterów Marvela, właśnie Thor. Przez swoje usposobienie do życia, taki luz i nie przejmowanie się skutkami tym, co może się wydarzyć. Także Thor jest naprawdę spoko postacią, no i młot, który ma do dyspozycji, też robi swoje. No gra przygodowa, tutaj no, walczymy po prostu z przeciwnikami, pokonujemy. Dosyć ciekawa, widok też jest z trzeciej osoby, jest zza postaci. No tutaj edycja akurat na Xbox 360, W sumie nie wiem, czy no pewnie została wydana na różne platformy, akurat mi się trafiła na 360. Jak widzicie, nawet na okładce mamy aktora, który się wciela w tą postać, czyli Chris Hemsworth jest tutaj na okładce, tak samo w Lokiego jest Tom Hiddleston. Graficznie jak na tą konsolę gra też wygląda dosyć ciekawie. No, jest to moim zdaniem gra dla fanów właśnie Marvela i Thora. To teraz płynnie przejdziemy do gier wyścigowych, bo takie oczywiście w moim zestawieniu muszą się pojawić, bo ja lubię gry wyścigowe i będą dwie różne gry, dwie różne z tego względu, że pierwsza, Forza Horizon. Chyba najbardziej kultowa gra wyścigowa znana z Xboxa, czy to 360, czy Xbox One, Xbox Series X i tak dalej. Obecnie Forza Horizon 5 to jest najnowszy tytuł z tej serii. Niestety albo stety dostępna już jest też na PlayStation 5 ta Horizon 5, więc nie jest to już również ekskluzyw dostępny na Xboxy, tak jak było do teraz. Co ja mogę Wam powiedzieć? No, na pewno gracze PlayStation mogą być zadowoleni, bo Forza Horizon seria tej gry jest naprawdę świetna. Można się tam bawić wiele, wiele godzin, czy to online, czy offline. Jest wiele misji do realizacji. Nie są to takie typowe same wyścigi, mamy różne zadania, także gierka jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawa. No a to jest pierwsza odsłona Forzy Horizon, dostępna właśnie na Xboxa 360 i ta gra już jak na tamte czasy naprawdę wyglądała, jeśli chodzi o grafikę, naprawdę świetnie. Była zrobiona bardzo dobrze. No i ten vibe Forzy Horizon jest niesamowity. Można naprawdę tam odlecieć, poczuć się, wejść w tą grę i spędzić wiele, wiele godzin. Także ta gra musiała znaleźć się w moim zestawieniu gier z Xboxa 360. A teraz inna gra wyścigowa. Po pierwsze inna, bo już niedostępna tylko i wyłącznie na Xboxa, ale również jest to po prostu gra wyścigowa, ale rajdowa, czyli Dirt 3. Jest to jedyny tytuł z serii Colina, z serii Dirta, jak to później się nazywało, który mam w ogóle na konsolę, bo poprzednie części mam od Colina, Colin McRae Rally 2.0, potem z 04, 2005, Dirt, Dirt 2 mam dostępne na PC-ta, a to jest dostępne na Xboxa 360 w mojej kolekcji. Gra, która naprawdę mi się spodobała, jeśli chodzi o właśnie wygląd, która dobrze wyglądała na Xboxie 360. Jeśli chodzi o samą rozgrywkę, również bardzo przyjemnie się gra w ten tytuł na padzie. Wiadomo, że w takie gry najlepiej grać na kierownicy, co tu dużo mówić, wtedy jest największa zabawa, największy fan z tej gry, kiedy mamy kierownicę i możemy poczuć się jak ten kierowca. Ale Dirt 3 moim zdaniem jest naprawdę udaną wersją tych gier. Jest to już część mocno dopracowana, bo Dirt 1 jeszcze nawiązywał mocno moim zdaniem do takich rajdowych elementów, bo Dirt 2 to już nie była moim zdaniem w takim odczuciu, z tego co pamiętam, bo już wiele lat nie grałem w Dirta 2, to nie była symulacja w żadnym stopniu, tylko właśnie taka gra typowo arcade'owa. A w Dircie trójce, moim zdaniem oczywiście, udało się troszeczkę połączyć tej symulacji, tej rajdowej gry z oczywiście arcade'em, który jest w tej grze widoczny. Ale połączenie bardzo fajne, przyjemnie się w to gra i nadal wygląda gra dobrze. Kiedy włączymy sobie na Xboxa 360 podłączonego do współczesnego telewizora, no to nie ma się do czego po prostu przyczepić. I teraz może zaskoczenie, może nie. Jeżeli oglądacie ten kanał, to wiecie, że ja tego typu gry najbardziej lubię na Xboxie 360 i po prostu najczęściej w nie gram, czyli gry ruchowe na Kinekcie. I najczęściej używaną płytą w tym momencie z tej konsoli jest ta gra, czyli Kinect Sports, to jest pierwsza część. Tutaj są dostępne takie konkurencje jak kręgle przede wszystkim, co bardzo, bardzo często gramy z rodzinką. Jest piłka nożna, ping-pong, plażowa siatkówka, jest też olimpiada, można się pościgać. Także ta gierka naprawdę jest fajna, po prostu jest mocno, jest dobrze zrobiona. No i jest oczywiście druga część, gdzie są inne konkurencje. Tutaj z takich fajniejszych to są zjazdy na nartach, jest też tenis, golf, także można się naprawdę tutaj dobrze bawić w tych gierkach. No i te gry pozwalają nam ruszyć się z kanapy, nie tylko siedzisz, nie trzymasz tego pada, tylko trzeba się ruszyć, poskakać i uwierzcie mi, naprawdę można się zmęczyć grając tą olimpiadę, gdzie trzeba naprawdę podnosić mocno wysoko nogi, żeby biec, idzie się po prostu zmęczyć, więc jest to też na pewno jakaś fajna forma ruszenia się. Jeżeli nie lubicie na świeżym powietrzu, no to chociaż tak, zachęcam. A jeżeli nie macie Xboxa 360, a chcielibyście pograć w jakieś gry, no to macie pewne tytuły dostępne w Game Passie na najnowszych konsolach właśnie od Xboxa. Naprawdę można znaleźć ciekawe tytuły, co już nie raz zresztą Wam pokazywałem w filmach stricte pokazujących gry z Game Passa, ale jest troszeczkę tych tytułów właśnie, chociażby seria Gears of War, którą Wam pokazywałem przed chwilką na płytach na Xboxa 360, tak tutaj macie dostępne wszystkie części Czy z 360, czy z nowszych konsol, także możecie naprawdę próbować, ale nie ma to jak uruchomić taką grę na konsoli, do której jakby została stworzona. Jest to po prostu taki inny vibe, jest nostalgia, no inaczej się w to gra niż na nowej konsoli, przynajmniej mi. Tyle ode mnie dzisiaj. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie kanał, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!